Siedzieliśmy sobie w salonie, kiedy...
Hmm, mam pocztę.
Ale super! Wow!
Jej! O, Chelsea!
Przyszła moja kręcąca się kula dyskotekowa?
Nie, ale jeśli pytasz o dziwne przesyłki, to mam tu wielką kopertę z robotem.
Koperta z robotem? Co to za koperta z robotem?
Eee, taka robotyczna. Jest na niej po prostu zdjęcie robota.
Nie wierzę, w środku jest najprawdziwszy robot?
<laughs> Nie, mój projekt przeszedł do stanowych finałów na konwencji robotycznej. Przeczytam wam. Dołączysz do reszty finalistów i będziesz miała niepowtarzalną okazję spełnić swoje marzenia na zlocie fanów robotów.
O, skarbie, to niesamowite!
Nie wiem do końca, co to znaczy.
To znaczy, że mogę przemienić swoją pracę domową w najprawdziwszego na świecie robota. Na najważniejszym zjeździe znawców robotów w całym kraju, już w ten weekend. W ten weekend? E, wiecie co? W sumie to nawet nie lubię robotów.
Przed chwilą dosłownie oszalałaś, kiedy otworzyłaś ten list.
Przecież to nie jest tak, że robotyka odmieni świat czy coś. W końcu, no wiecie, chyba że chce się odkrywać odległe planety albo...
Albo przeprowadza operację na odległość.
Nie chcę przegapić waszej dwudziestej rocznicy ślubu. Kto zajmie się organizacją i rozwiesi dekoracje i...
Um, halo! Ja dam sobie radę. Organizowanie przyjęcia na pewno nie jest takie trudne.
W porządku, mamy jedną godzinę. Bierzmy się do roboty.
Hmm. Myślę, że te części składają się w jakąś całość.
Wskazówka! Tak, zaraz wyjdziemy.
Hmm, w globusie są dwie pineski. <gasps> Podróżujący nie byli tylko w różnych czasach. Byli też w różnych miejscach.
Hmm. Hej, Niki, pomóż mi z tą układanką.
Patrzcie na to! Złożyłam z tego lornetkę. O co tu chodzi?
Wyszliśmy już? I na co komu lornetka w pokoju bez okien? A poza tym to w ogóle jest legalne?
Ha, dziwne. Wszystko jest w niej podwójne.
Hmm.
Barbie, chodź na chwilę. Tak sobie myślę, że ta cała historia jest o pewnej parze, o dwojgu ludziach.
Chcesz powiedzieć, że jeśli nastawimy zegar na drugą...
Może uciekniemy z wehikułu czasu.
Myślę, że wpadłeś na pewien trop, agencie Carson. Hello! Hola, bonjour i ni hao! Zapraszam do naszego nowego domu. Jeśli pierwszy raz mnie oglądacie, jestem Barbie Roberts i jestem tak podekscytowana, że nawet nie wiem, od czego zacząć.
Może od przeniesienia kilku pudeł?
Ups, wybacz, oczywiście. Na szczęście mam podzielną uwagę.
A, to jest Ken, najlepszy przyjaciel i sąsiad właściwie od zawsze.
Od waszej pierwszej przeprowadzki.
Tak, od kiedy przeprowadziliśmy się do Malibu, a dzisiaj, prawie dziesięć lat później, moja rodzina nareszcie wprowadza się do naszego domu marzeń, który stoi dokładnie w tym samym miejscu, co poprzedni stary dom.
Czyli na starym cmentarzysku piratów.
Arr! <laughs> Stacy, nie ma tu duchów z drewnianą nogą, ale ciekawe jest to, że wszyscy pomagali go zaprojektować.
Mój pokój jest najfajniejszy.
Wszyscy mówią to samo. Pokój Skipper i Stacy jest najfajniejszy. Ale poczekajcie, aż zobaczycie mój pokój. To był jeden z tych wspaniałych, idealnych poranków w Malibu. Ups, moja wina! <laughs> Potem było już dużo lepiej.
<gasps> Nie mogę uwierzyć!
Nic nie szkodzi. W sumie to może być i bez muzyki.
Nie chodzi mi o płytę. D J Cheapshot zwichnął nadgarstek, kiedy skreczował na jednym z koncertów. No wiecie, to ten D J, przed którym zawsze gram. Chcę, żebym go zastąpiła na letnich rytmach.
Wow, letnie rytmy? To chyba ten słynny festiwal na pustyni. A...
Na którym są tysiące, jak nie setki tysięcy ludzi?
Daisy, zjawi się tam więcej ludzi niż jest mieszkańców całego Malibu.
Jasne, rozumiem. Dużo ludzi.
Super! Ekstra! Jak zagwizdać tak jak na meczach sportowych? Chciałabym umieć tak gwizdać.
Daisy, to niesamowite, prawda? To spełnienie marzeń, a ja będę mogła powiedzieć, że znałam cię przed, bo teraz właśnie jest przed.
Mogę wymyślić twój sceniczny look. Coś wyrazistego, ale nie przytłaczającego. Okej, może przytłaczać.
Ja mogę skakać dla ciebie ze sceny. Uwaga, łapcie!
Wiecie, co to oznacza?
Jedziemy w trasę! Jedziemy kamperem Barbie!
Tak, nie ma to jak jej wymarzony kamper.
Siedzieliśmy sobie w salonie, kiedy...
Hmm, mam pocztę.
Ale super!
Wow!
Jej!
O, Chelsea!
Przyszła moja kręcąca się kula dyskotekowa?
Nie, ale jeśli pytasz o dziwne przesyłki, to mam tu wielką kopertę z robotem.
Koperta z robotem? Co to za koperta z robotem?
Eee, taka robotyczna. Jest na niej po prostu zdjęcie robota.
Nie wierzę, w środku jest najprawdziwszy robot?
<laughs> Nie, mój projekt przeszedł do stanowych finałów na konwencji robotycznej. Przeczytam wam. Dołączysz do reszty finalistów i będziesz miała niepowtarzalną okazję spełnić swoje marzenia na zlocie fanów robotów.
O, skarbie, to niesamowite!
Nie wiem do końca, co to znaczy.
To znaczy, że mogę przemienić swoją pracę domową w najprawdziwszego na świecie robota. Na najważniejszym zjeździe znawców robotów w całym kraju, już w ten weekend.
W ten weekend. E, wiecie co? W sumie to nawet nie lubię robotów.
Przed chwilą dosłownie oszalałaś, kiedy otworzyłaś ten list.
Przecież to nie jest tak, że robotyka odmieni świat czy coś. W końcu, no wiecie, chyba że chce się odkrywać odległe planety albo...
Albo przeprowadza operację na odległość.
Nie chcę przegapić waszej dwudziestej rocznicy ślubu. Kto zajmie się organizacją i rozwiesi dekoracje i...
Um, halo! Ja dam sobie radę. Organizowanie przyjęcia na pewno nie jest takie trudne.
Zrobimy z wizyty dachowej wróżki magiczne przeżycie, którego Chelsea nigdy nie zapomni.
Znowu ma ten błysk wokół. Nie mamy wyboru.
Wchodzimy w to.
Świetnie, w porządku. Kto ma skalnego pingwina? No dobrze, czyli żadna nie ma pingwina. To nie problem. Możemy po prostu udawać, że doktor Ernesto jest z nami.
Jak?
Ehm, może będziemy wydawać pingwinie odgłosy?
Czyli...
E, takie, które nie brzmią, jakbyś się krztusiła, ale jesteś blisko. Okej, teraz zajmijmy się samą dachową wróżką, płatkami kwiatów i melodią na flecie.
Okej.
Świetnie. Rodzinny okrzyk Robertsów na trzy. Raz, dwa, trzy!
Raz, dwa, trzy!
<clears throat> Spójrz, różowe płatki kwiatów.
Naprawdę? Wow.
Na dole widziałam ich więcej. Myślisz, że to sprawka dachowej wróżki?
Wiesz? Możliwe.
Tak, to sobie pogdakaliśmy.
Tato!
Oj, daj spokój. Równonoc jest już jutro. Dopiero się rozkręcam.
Co to noc równań?
<laughs> Równonoc. Dzień i noc są w idealnej kosmicznej harmonii. Wtedy nawet jajka wyczuwają równowagę pozaziemskich zjawisk i balansują na czubku. O, o.
Mamy tradycję, że oglądamy spadające gwiazdy i stawiamy jajka na czubku. Jest miło. Pijemy kakao, jemy pizzę z sałatką jajeczną, a tata rzuca złymi żartami o jajkach.
Złymi? Przecież je uwielbiasz.
<laughs> Ja już nie mam sześciu lat, tato.
Hej, czyli ja jestem gorsza? Dlaczego wcześniej o tym nie mówiliście?
Ha. Ha. W sumie zawsze spałaś, kiedy my wychodziliśmy.
Właśnie, to taka nasza wspólna tradycja. Na przykład Stacy i tata co roku chodzą po linie na plaży.
O... Ojej.
Tada!
A na drugim miejscu George i Stacy Roberts. Na drugim?
Jak to? Kto jest lepszy od nas?
Eee, z nim nikt nie ma szans.
Albo Skipper i tata chodzą na wystawę nowych technologii.
A,
Hmm, podoba mi się. Też chcę mieć z tatą tradycję.
Jasne. Rozpakujemy zakupy i zastanowimy się, co to może być.
Świetnie.
Ha, Barbie była w twoim wieku, kiedy pierwszy raz świętowaliśmy równonoc. <laughs> Nie odwołujesz planów, prawda?
Co? No co ty? To moja ulubiona noc w roku.